7, 2, już nawet przeszłam o dwa bloki. I teraz tu 6, 5, w tą stronę w dobru. Tu do przodu gdzieś. Dobra, już chyba pamiętam nawet to. Jezu, jak ja tu przejdę? Przecież tu jest dziura na 200 bloków w dół.
Nie wziąłeś sobie wiadra z wodą?
Jeden zły ruch i lecę w dół. A łóżka nie wzięłam.
Wiadro...
Znowu.
Teraz jeszcze brakuje, żebyś stąd spadła i się <laughs> zabiła znowu.
Cicho bądź, bo wykraczasz. No jeszcze no. No nie. Litość. 100 bloków, 100 bloków. No kurde, no Jezus. Idź ktoś szybko spać, proszę.
Mhm, już mam łóżko pod ręką.
Jest elitra.
Cześć.
Rozwalona, ale leży.
O tu w kraterze, tu na dole?
Tu.
Jak ja tu zejdę, żeby nie zginąć? A to ty sobie loże szyderców urządziłeś? Siedzisz i patrzysz na mnie, jak się męczę?
Tak. <laughs>
Mam! Kochany
Zebrała!
Jest.
No i kamień widzę tu miałaś jeszcze.
przed nocą, jak ja się teraz wpakuję, jak ja mam tyle rzeczy.
Tam ci coś spadło jeszcze tutaj.
Co jest kamień z mojego domu?
To zaraz, zaraz. Czemu ty masz dwa kamienie? Każdy miał jeden.
Bo ty mi dałeś jeden. Jak mi stawiałeś pierwszy, jakbym kiedyś potrzebowała.
Ja ci dałem drugi kamień, to ja byłem pijany chyba.
Wtedy ty mi dałeś jeden. Ej, ale mi
Jak to? Właśnie, jak to? Nie, Marcelina, ty masz ile kamieni?
łącznie dwa.
Jak to się stało?
Bo jak stawiałeś mi kamień w domu, ja wszystko zebrałam. Bo jak stawiałeś mi kamień, jak budowałam dom, to dałeś mi do skrzynki jeszcze jeden, że jakbym kiedyś potrzebowała.
Ewidentnie byłeś pijany, kotek.
<laughs>
Ej, widzisz, Łukasz, czy coś tu jeszcze zostało?
Chyba tutaj wełna. A tu są jeszcze przedmioty. Ale to śmieci same chyba.
Gdzie?
76 tysięcy kratek ode mnie.
No, chyba śmieci same tu są.
A, same skraweczki. Patyczki, skraweczki. Dobra.
No i dobra, no jak ty teraz wrócisz?
No jak? Oj. A nie.
Piechotą.
Trigger. Home. Tak. Jestem w magazynie.
<laughs>
O.